Emocje pobudzają te substancje podkorowe i one mówią nam, ty słuchaj, ty teraz musisz być w gotowości, bo to, bo tamto. Nie mów takich rzeczy, to jest twoja szefowa. I całe właściwie radzenie sobie z emocjami to jest kontrola tego ułamka czasu, żebyśmy nie pozwolili sobie na działanie jak zwierzę.
Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak radzić sobie ze stresem, czym on w ogóle jest, co nam robi, jak ważne jest świadome zarządzanie swoim ciałem. Wszystko to w oparciu o badania naukowe i fantastyczny dorobek naukowy, książkowy, publikacyjny naszego gościa. Słuchajcie, subskrybujcie Planeta Soni, bo goście są fantastyczni. Dzisiaj jest pani profesor zwyczajna, doktor habilitowana nauk medycznych Jadwiga Jośko-Ochojska. Te dwie książki bardzo Wam polecam. W opisie znajdziecie link do tej i do tej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani Soniu, dziękuję za zaproszenie.
Bardzo dziękuję. Jesteśmy zaszczyceni. Pani profesor, od czego byśmy zaczęły? Od którego z tematów pasjonujących i fascynujących, które widzę w tych książkach i w wielu wywiadach, w wielu szkoleniach, które miałam przyjemność zobaczyć i wysłuchać. Jestem, jestem poruszona. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja wcześniej nie wpadłam na, na pani profesor pracę. Głównie przejawia się motyw stresu, emocji, zdenerwowania, tego, co nam to robi w życiu.
Tak, tak, dla, tak, tak.
Jak byśmy zdefiniowali ten stres?
Stres to jest stan, taki stan organizmu, w którym zachodzi tak dużo zjawisk, mechanizmów fizjologicznych, że w końcu zostaje przekroczony próg. Zostaje przekroczony próg i wtedy zaczynają się zmiany patologiczne w fizjologii, w biochemii, a nawet w anatomii. Więc zostaje kompletnie zaburzona homeostaza naszego organizmu, kompletnie zaburzona równowaga. I stres może spowodować krótkotrwałe zmiany i one są korzystne. To jest na zasadzie walcz, uciekaj, po to, żeby sobie albo uratować życie, albo po to, żeby na przykład świetnie wypaść na egzaminie, bo ten, kto się...
Czyli taka krótkotrwała mobilizacja.
Tak, taka mobilizacja, totalna mobilizacja organizmu, wzrasta stężenie adrenaliny, głównego hormonu stresu, naczynia się kurczą, więcej krwi dopływa do mózgu, jest on wtedy lepiej ukrwiony, mamy lepszą koncentrację, lepszą pamięć, przypomina nam się wszystko prawie, że to, co przeczytaliśmy, dlatego warto czytać, bo jak nie przeczytamy, to nam się nie przypomni. I to jest bardzo korzystne dla nas. Bardzo korzystne. Takie zmiany trwają Różnie długo u różnych ludzi, w zależności od tego, co jest tym bodźcem, tym stresorem, który wywołał stres ostry, albo kilka minut, albo kilka godzin, albo kilka dni, ale uważa się, że do trzech dni to jest jeszcze fizjologia. Tak może być. Czyli na przykład student, który zdaje egzamin na studia, znaczy uczeń, który zdaje egzamin na studia, przeżywa ogromny stres, bo przygotowuje się do tego egzaminu przez cały rok. Ma jakieś marzenia, ma jakieś swoje plany na przyszłość, z tym wiążą się oczekiwania rodziców, rodziny i tak dalej. Rzeczywiście ten stres jest potężny. To po takim stresie egzaminacyjnym zdecydowanie trzeba te trzy dni odczekać, aż wszystko wróci do normy.
Mówimy o takim egzaminie jednodniowym, czy o całym ciągu egzaminów maturalnych na przykład?
No, o egzaminy maturalne podobnie, prawda? Pierwsza taka ważna rzecz dla tego młodego człowieka, bo wszyscy mówią, a to już matura i on już czuje, że to jest coś wyjątkowego, że to nie jest zwykła klasówka, zwykłe pytanie, tylko coś bardzo wyjątkowego. Więc zdecydowanie tak. I ten stres jest korzystny, dobry i specjalnie się nim nie chcemy zajmować, my to już wiemy. On już jest przebadany na wszystkie strony. Natomiast jeżeli stres trwa długo, czasem tygodniami, miesiącami, latami, albo jeżeli to jest sytuacja jednostkowa, wyjątkowa, czyli taka sytuacja traumatyczna. My jesteśmy akurat świadkami wypadku jakiegoś tragicznego, albo jesteśmy uczestnikami tego wypadku, albo umiera nam ktoś bliski, albo tracimy cały majątek. To są sytuacje tak trudne dla człowieka, że nazywa je traumatycznymi, żeby tego nie nazywać stresowymi sytuacjami, bo one przekraczają już taki stres zwyczajny, przewlekły, można powiedzieć. Więc w jednym i w drugim przypadku, kiedy to jest stres przewlekły, trwający długo, albo sytuacja traumatyczna, wtedy dochodzi do przekroczenia norm fizjologicznych, biochemicznych i anatomicznych. I zaczynają się dziać rzeczy tak niekorzystne, że z jednej strony ta cała fizjologia, biochemia, anatomia się zmienia i powstają choroby somatyczne, ale z drugiej strony te emocje, które towarzyszyły temu stresowi przewlekłemu, czy też tym traumom, one zostają zapamiętane przez ciało.
O!
Zostają zapamiętane.
I tu zaczyna się bardzo taka już dla lekarzy troszkę mało zrozumiana strona człowieczeństwa naszego, ponieważ tutaj rolę odgrywają energie, których lekarz nie bada. Lekarz bada tylko chemię, biochemię, biologię, cytologię, fizjologię i tak dalej. To bada lekarz.
Czy to są, pani profesor, te przykłady, kiedy coś nam dolega i boli, a żadne z dostępnych możliwych badań nie wykazują żadnych zmian?
No, można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć, że człowiek cierpi, nawet bardzo cierpi. On może mieć widoczne oznaki swojego cierpienia w postaci wymiotów, w postaci omdleń. To są widoczne. Wtedy każdy powie, a rzeczywiście coś się dzieje. Albo mogą to być bóle. Bóle, które są o różnym stopniu nasilenia, w takiej skali od zera do dziesięciu, to jest skala bólu. Ból spowodowany nieujawnioną przyczyną może nawet mieć dziesięć punktów w skali bólu, nawet dziesięć. My to wtedy jako lekarze my mówimy, że to są choroby psychosomatyczne, że coś się dzieje w psychice, co ukazało nam się jako choroba w somie, czyli w ciele. Soma to jest ciało, to jest fizyczność. Ta choroba nam się ujawniła. I my potrafimy powiedzieć i zaobserwować już bardzo dużo jako lekarze, dlatego że mamy przekazy tych lekarzy, którzy byli przed nami. Chciałabym tutaj wspomnieć koniecznie Galena, fantastycznego, wspaniałego lekarza starożytności, który zauważył na przykład, że te kobiety, które chorują na raka piersi, to są kobiety melancholijne. On jako pierwszy to napisał. Wtedy mówiło się o kobietach i ludziach melancholijnych. Dzisiaj powiemy depresyjnych. My to dzisiaj widzimy.
Czyli zauważono związek postawy względem życia i tego, co dzieje się w ciele.
Związek. Tak, tak. Tak jest. A potem taki lekarz William Osler w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku po raz pierwszy odważył się napisać i powiedzieć to, co on widział i co inni też widzą, tylko boją się tego powiedzieć głośno, żeby ktoś nie powiedział, a ten to tam opowiada jakieś bajki, to nie jest udowodnione naukowo. Więc on zauważył, że te osoby, które chorują na reumatoidalne zapalenie stawów, to są osoby, które w swoim życiu przeżyły traumy, przeżyły bardzo trudne sytuacje. Dlatego, że jak on z tymi osobami rozmawiał, to się okazało, że w ich historii życia Były bardzo trudne momenty, chwile, a może czasem lata, bardzo trudne. I że właśnie ci chorzy głównie chorują, ci pacjenci głównie chorują na stawy. Takich spostrzeżeń było bardzo dużo. Bardzo dużo lekarzy opisywało różne historie, aż w końcu nadszedł czas, z czego się bardzo cieszę, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, kiedy Robert Ader powiedział: istnieje coś takiego jak psychoneuroimmunologia. Nareszcie, dlatego że to zostało ogłoszone jako pewnik w medycynie i teraz my mamy pewność, że psychika poprzez układ nerwowy działa na układ immunologiczny. I niedługi czas później Amerykanie, jak usłyszeli o psychoneuroimmunologii, szybciutko zrobili takie badania wśród studentów medycyny. Podzielili ich na dwie grupy. Wszystkich studentów prosili o obejrzenie filmu, ale wcześniej pobrali im krew do badań i badali różne składniki w układzie immunologicznym. Przy czym jedna grupa studentów oglądała horror, a druga grupa oglądała komedię. Po ukończeniu tych filmów znowu pobrano im krew do badania, znowu zbadano te komórki w układzie immunologicznym, cytokiny, różne, różne składniki. I co się okazało? Okazało się, że wystarczyła godzina oglądania horroru, żeby zmniejszyła się liczba komórek limfocytów T w układzie immunologicznym. A one przecież mają nas chronić przed bakteriami, przed różnymi pierwotniakami, grzybami i tak dalej. Więc jeżeli ja poprzez psychikę jestem w stanie zmienić anatomię mojego układu immunologicznego, bo to już jest anatomia, skoro zmniejsza się liczba komórek, to ten wpływ psychiki jest niewyobrażalny, niewyobrażalny zupełnie.
Tak. Tak.
Jaka to jest informacja dla nas wszystkich? Otóż, jeżeli ja jestem zdrowa, jeżeli mi nic nie dolega, to mogę sobie oglądać filmy, jakie chcę, horrory, kryminały, mogę słuchać heavy metalu, chociaż jest bardzo szkodliwy. Są badania, które to udowadniają. Ale jak jestem zdrowa, mogę, mogę nawet jechać na festiwal heavy metalowy. Dlatego, że to wszystko się wróci, to się odbuduje, to się zrównoważy, będę za dwa, trzy dni będę zupełnie zdrowa.
Organizm odbuduje. Rozumiem.
Nie ma problemu. Ale jeżeli ja jestem chora aktualnie, albo jeżeli aktualnie przeżywam jakąś trudną chwilę, ewentualnie traumatyczne zdarzenie, No to ja już muszę bardzo uważać na siebie, to ja już muszę iść świadomie przez życie. To ja już nie mogę iść tak jak taki człowiek, który jest zupełnie pozbawiony wzroku, słuchu i nie wie, co się dzieje na świecie, tylko mam uważać, uważać dosłownie na wszystko. Ja już nie mówię o tym, żeby wybierać sobie książkę, którą będę czytała, żeby to nie były opowieści obozowe. Ja muszę wybrać film taki, który nie spowoduje, że ja się przestraszę, wystraszę, że to mi się będzie śniło w nocy, bo to jest dla mnie bardzo niekorzystne, bo jeszcze bardziej sobie obniżę sprawność tego układu immunologicznego i tak dalej, i tak dalej, ale wręcz ja muszę się zastanowić, z jakimi ludźmi ja chcę się spotkać. Dlatego, że jeżeli na przykład ja mam przewlekły stres z jakiegoś powodu albo traumę i sobie oglądam telewizję, tak jak oglądam, tam jest dziennik telewizyjny, jakiś horror, psu urwało głowę, dziecko wypadło z drugiego piętra i tak dalej. Po co mi te informacje? Ja to przeżywam. Ja to przeżywam, to są negatywne informacje, które natychmiast powodują osłabienie układu immunologicznego. Ja mam w jakiejś chorobie czy w tym stresie osłabiony układ immunologiczny, więc ja nie mam prawa go dalej osłabiać, bo będę jeszcze bardziej chorować, będę jeszcze bardziej osłabiona. Jeżeli ja na przykład choruję, bo taką pacjentkę miałam na raka chorą, i ja ją zapytałam, jakie książki pani czyta. A ona mówi, oj, wie pani co, ja się od lat pasjonuję tematyką obozową. A ja mówię, to ja panią poproszę, żeby pani odstawiła te książki na czas leczenia. Jak pani już będzie zdrowa, to sobie pani wróci do tych książek, ale teraz nie. Ona była zdumiona, nie wiedziała dlaczego. Oczywiście nie ma czasu na to, żeby dokładnie to tłumaczyć, ale ja to powiem w takim zarysie, bardzo króciutko, o co chodzi, dlaczego to jest takie ważne. Jeżeli ja mam do czynienia z negatywnymi emocjami w kinie, przy telewizji, z osobami toksycznymi i tak dalej, przy gazecie, przy nieodpowiedniej książce, to ta negatywna emocja najpierw pobudza takie struktury, które znajdują się pod korą mózgową, tak zwane struktury podkorowe. I te struktury podkorowe rozpoznają tą emocję i informują mnie, czy to jest dobra czy zła emocja i jak ma mój organizm od razu zareagować. One po to są, bo one są po to, żeby na przykład przestrzec mnie w lesie, że pokazał się wilk. To ja, ta struktura jest genialna wtedy, bo wtedy ta struktura moja podkorowa mówi: zobacz, wilk, uciekaj, ratuj się.
Ratuj się, przeżyj. Mhm.
No i wtedy ja sobie ratuję życie. Ale na co dzień my nie mamy takich sytuacji dużo, które grożą naszemu życiu.
A jednak te negatywne emocje pobudzają te substancje podkorowe i one mówią nam, ty słuchaj, ty teraz musisz być w gotowości, bo to, bo tamto. I my wydzielamy dużo tych hormonów stresu, my zaburzamy układ immunologiczny, niszczymy sobie mózg konkretnie i to wszystko nam nie służy. Natomiast jeżeli ja sobie dobrze radzę z negatywnymi emocjami, ogólnie ze stresem, to ja wiem, co ja mam zrobić, żeby nie zareagować tak jak zwierzę, tak szybko. Ja muszę poczekać chwilkę, dlatego że ja wiem, że ta informacja ze struktur podkorowych przechodzi do kory mózgowej, tam informuje korę, słuchaj kora, wiesz co się stało? Jest bardzo niefajnie. A kora widzi cały kontekst, wszystko wie. I kora mówi, słuchaj, nie mów takich rzeczy, to jest twoja szefowa. Po co ci to? Po co ci to? Nie przeklinaj, to jest twoja szefowa, po co ci to? To nam kora mówi. I my się uspokajamy i rzeczywiście okazuje się, wow, nagle przychodzi nam do głowy takie rozwiązanie, o jakie byśmy się sami nie posądzali. Dosłownie.
Czyli ta chwila oddechu po otrzymaniu informacji, która nas zdenerwowała, tak?
Ta chwila oddechu. Ja tak. Tak jest, dlatego że to, co się wydarza, idzie, informuje człowieka dwiema drogami. Drogą krótką do struktur podkorowych, które mówią, zobacz, to dziecko ci zbiło twoją najlepszą filiżankę i ty od razu wstajesz i chcesz uderzyć to dziecko. To jest ta krótka droga. Ale jednocześnie ta informacja przechodzi przez korę i kora mówi, usiądź. Nie bij tego dziecka. Przecież zrobiła to niecelowo. Widziałaś, że niecelowo. Widziałaś. Nie krzycz. I całe właściwie radzenie sobie z emocjami to jest kontrola tego ułamka czasu. Żebyśmy nie pozwolili sobie na działanie jak zwierzę wyłącznie poprzez struktury podkorowe. Tylko żebyśmy się jak człowiek zachowali.
Czy to jest tak, pani profesor, że im bardziej wyregulowany autonomiczny układ nerwowy, czyli im więcej tego spokoju, wycisze-, wyciszenia na co dzień, tym lepiej zapanujemy nad takimi sytuacjami?
Tak, tym łatwiej. Zdecydowanie tak. W jaki sposób to kontrolować i w jaki sposób uruchamiać tą długą drogę i nie reagować na tą krótką, na przykład poprzez liczenie. Policzę do pięciu, jak dam radę, to do dziesięciu i wtedy dopiero zareaguję. To jest bardzo trudne. To jest niezwykle trudne. Ja się tego uczę całe życie, czasem mi się nie udaje.
Mhm.
Czasem mi się udaje w różnych trudnych sytuacjach, gdzie na przykład mam trudne spotkanie z jakąś toksyczną osobą, gdzie wiem, że będzie coś złego, albo na przykład jak czekam na bolesne badanie diagnostyczne. To są te takie momenty bardzo silnego stresu i wtedy można siebie uspokajać. Można.
Też oddechem, prawda?
Oddechem. Profesor taki z medycyny integracyjnej, on poleca taki sposób oddychania cztery siedem osiem. Mnie ten sposób oddychania cztery siedem osiem bardzo odpowiada, dlatego że my robiąc wdech i licząc od jeden do czterech,
Mhm.
pobudzamy układ adrenergiczny, który nie jest korzystny, bo to jest adrenalina, ale tylko troszkę, tylko troszkę się jej wydziela. Po czym utrzymujemy nasz wdech na szczycie wdechu, licząc od jeden do siedmiu i robimy głęboki wydech przez usta, licząc od jeden do ośmiu.
Tak.
I ten wydech przez usta głęboki, licząc od jeden do ośmiu, to jest pobudzenie układu przywspółczulnego, czyli tego układu, który jest dla nas korzystny, który jest odpowiedzialny za relaks, za uspokojenie.
Mhm.
Więc on proponuje, żeby w takim przewlekłym stresie stosować te oddechy cztery, siedem, osiem rano, dwa lub trzy i wieczorem przed zaśnięciem. Rzeczywiście to przynosi pewne efekty, pewne korzyści. Jeżeli człowiek spróbuje, to będzie widział. Po miesiącu będzie spokojniejszy.
Tak, wykonałam teraz i to jest proste ćwiczenie.
To jest bardzo proste. Robię wdech nosem, licząc jeden do czterech. Trzymam na szczycie wdechu, licząc od jeden do siedmiu i wypuszczam spokojnie przez usta. Przez usta wypuszczam powietrze, licząc od jeden do ośmiu.
A, przez usta, dobrze.
Taki głęboki wydech. To jest pobudzenie układu przywspółczulnego. Więc to bardzo fajnie działa. No i, i dlatego właśnie mówię o tym, że tak trudno jest nam z tymi emocjami sobie radzić.
Tak, my na planecie Soni tak, tak ćwiczymy.
To wyjaśnia, to wie, ten mechanizm wyjaśnia, dlaczego to jest takie trudne.
Ten spokój, tak. A, a, a czy to jest tak, że nasi pradziadkowie, dziadkowie, rodzice, my, nasze dzieci, że żyliśmy w różnych czasach, doświadczaliśmy różnych sytuacji, inaczej radzimy sobie z tym stresem, bo innych, inne doświadczenia mamy za sobą?
Dlaczego tak człowiek przeklina szybko. No przede wszystkim nie było tej wiedzy o stresie, która jest teraz. Teraz ta wiedza jest ogromna. Gdyby tylko ludzie zechcieli posłuchać tego, nauczyć się tego, poczytać o tym, to mieliby większą łatwość w przechodzeniu przez życie, dosłownie. Mamy tą wiedzę. Nasi przodkowie tej wiedzy nie mieli, oni posługiwali się swoją intuicją. I teraz w zależności od tego, na ile ja jestem wrażliwą osobą i słucham siebie, i nie okłamuję swojego ciała, na tyle ja sobie też mogę radzić, bo przecież oni sobie też radzili, też sobie radzili. Co to znaczy, na ile ja nie okłamuję swojego ciała? Takim dobrym przykładem na silne działanie traumy na organizm jest P T S D, czyli zespół stresu pourazowego. Zespół stresu pourazowego pojawia się u osób, które przeżyły ogromną traumę. No i one mają niezwykle trudne życie, dlatego że cały czas powracają w ich myślach te sytuacje straszne, te obrazy im się przedstawiają w snach, na jawie, słyszą głosy jakieś, które towarzyszyły tym potwornym scenom, które spowodowały traumę. I w zasadzie takie życie podwójne, ja bym to tak nazwała, jest ogromnie trudne. Czasem u większości tych pacjentów uniemożliwia życie zawodowe, u niektórych wręcz uniemożliwia życie prywatne. Dlaczego? Dlatego, że to cierpienie związane z przeżywaniem tych złych emocji jest tak wielkie, że często te osoby uciekają w alkohol na przykład, albo uciekają w narkotyki. I wtedy, no wtedy pogłębiają swój stan na jeszcze gorszy. Dlatego jeżeli my sobie mówimy, nie martw się, czas goi rany. Przecież to jest takie słynne powiedzenie, czas leczy rany, nie martw się, do wesela się zagoi. To powiem tak, że w niektórych przypadkach to jest okłamywanie siebie, dlatego że traumę trzeba leczyć, a nie czekać, aż te objawy przejdą, bo one nie przejdą. Nie przejdą.
One na jakiś czas się wycofają?
Jakiś czas jest może troszkę lepiej, ale potem będzie taki bodziec, który nam przypomni.
Tak.
Bodziec pod postacią jakiegoś dźwięku czy jakiegoś obrazu, który nam się skojarzy z tamtym przeżyciem i ja zaczynam wszystko na nowo przeżywać.
Uruchomi, tak.
Więc w ciele uruchamiane są, uruchamiana jest ta pamięć emocji, która jest taka trudna dla człowieka. Dlatego nie ma siebie oszukiwać.
Czyli ta emocja zostawia w ciele konkretny ślad.
Konkretne ślady. To są ślady, o których pewnie będzie dużo się mówiło wtedy, kiedy fizyka kwantowa już się rozwinie na tyle, żeby nam pokazać metody, które będą to udowadniały. Takie metody, które jak lekarz zobaczy, to powie, aha, teraz w to wierzę. Do tej pory słyszałem przez setki lat sprawozdania różnych lekarzy, czytałem i nie wierzyłem, nie wierzyłem, bo lekarz lubi wierzyć w to, co zobaczy pod mikroskopem i w to, co zobaczy w neuroobrazowaniu mózgu i tak dalej. To wszystko przemawia do lekarza. Tam, gdzie jest energia, tam do niego nie przemawia. Przemawia do lekarza to, co jest chemiczne, każda zmiana chemiczna, w związku z czym na przykład lekarz już jest przygotowany do tego, żeby zrozumieć dziedziczenie epigenetyczne po naszych przodkach. Do tego już jest przygotowany, bo my dziedziczymy skutki traum po naszych przodkach w ten sposób, że te traumy powodują przyłączanie się do genów różnych grup chemicznych, które zmieniają funkcję genu. Nie zmieniają samego genu, bo to byłaby mutacja wtedy.
Mhm.
I o mutacjach już wiemy bardzo dużo, tym się zajmuje genetyka. Tylko to jest pobudzanie tego genu jakąś grupą, on zmienia wtedy swoją funkcję i tym zajmuje się neuroepigenetyka, oddzielna gałąź medycyny. Stąd te osoby, które odziedziczyły takie grupy chemiczne, to odziedziczyły predyspozycję do tych cierpień, które mieli nasi przodkowie. To znaczy, że jeżeli na przykład moja babcia była w obozie koncentracyjnym, bo to taki przykład jest bardzo obrazowy. Oczywiście ona mogła przeżyć coś innego, gwałt, śmierć kogoś bliskiego i tak dalej. Ale powiedzmy, że przeżyła obóz koncentracyjny, bo badań wśród tych osób jest najwięcej na świecie. I zachorowała na P T S D w związku z tym pobytem w obozie. To ona już ma zmieniony epigenom. Ona ma zmieniony już, czyli ona już ma te grupy chemiczne, tak, jest zapisana w ciele tej babci, bo tam już jest ta grupa chemiczna, która się przyłączyła i która zmienia ekspresję genów.
Czyli ta doświadczona trauma jest już zapisana w ciele.
I okazuje się, że jej dzieci, wnuki i prawnuki, te, które odziedziczyły te grupy chemiczne, bo nie wszyscy dziedziczą te grupy chemiczne, ale ci, którzy dziedziczą, mają predyspo-, predyspozycję do P T S D, czyli jeżeli taka osoba, która odziedziczyła grupę chemiczną, pojedzie w pociągu razem z osobą, która nie odziedziczyła tej grupy chemicznej i ten pociąg ma wypadek, to ta, która odziedziczyła tą grupę chemiczną, ma ogromne prawdopodobieństwo, że po tym wypadku zachoruje na P T S D, a ta druga nie.
Czyli doświadczamy w grupie ludzi tej samej sytuacji, tego samego zdarzenia, a różnie później zdrowotne losy się toczą.
Tak, tak. Różnie będą reagować te osoby.
Mhm.
One będą różnie reagować przede wszystkim z tego powodu, że mają odziedziczone epigenetycznie takie epigenomy, jakie mają, czyli albo uszkodzone, albo nieuszkodzone, ale ponadto na to, jak ja zareaguję na dany stres, wpływa również oczywiście bardzo wiele innych czynników, bo na przykład wpływa na to fakt, jak czuła się moja mama, będąc ze mną w ciąży. To ma ogromne znaczenie. Dlatego, że jeżeli moja mama, będąc ze mną w ciąży, przeżyła traumę, bo na przykład umarła jej matka, ojciec, dziecko, stało się coś tragicznego, a ona była wtedy w ciąży ze mną, to ona przeżywała ogromny stres, miała wydzielanie kortyzolu bardzo wysokie, czyli tego hormonu stresu, który jeżeli jest podwyższony, to jest niszczący, a niekorzystny. I wówczas jej krew wiadomo, że przepływa do krwi dziecka przez pępowinę. I te wysokie stężenia kortyzolu działają również na mózg dziecka. I to dziecko może się urodzić bardzo uszkodzone z tego powodu, że ona w ciąży przeżywała traumę.
I nie było wsparcia, które by ją
Właśnie. I wtedy tam nie było wsparcia, a ona nie umiała sobie poradzić z tą sytuacją.
złagodziły.
Bo przecież takich kobiet, które przeżywają traumę w ciąży, jest wiele, a nie wszystkie rodzą chore dzieci. Niektóre z nich rodzą zdrowe.
Czyli to nie jest tak do końca, że rodzimy się czystą kartką, zupełnie bez przeżyć już wcześniejszych.
Nie, nie, nie. Zupełnie.
Ale to oznacza też, że ten głęboki stres, to doświadczenie tej traumy można już bezpośrednio, w bardzo bliskim odstępie czasu zaopiekować tak, żeby te skutki były jak najmniejsze.
No właśnie, no właśnie, to byłoby genialne.
Prawda?
To byłoby genialne.
Dziękuję. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Planeta Soni, kłaniam się nisko. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jejku, mogłabym tak do wieczora. Mm, dziękuję.
I ja tutaj zawsze podkreślam, że jeśli chodzi o dzieci takie agresywne, to, to tak jest, jakby one nosiły na piersi taką wielką tabliczkę: pomóż mi, bo to ty jesteś dorosły, to ty wiesz o tym, że ja żyję w przewlekłym stresie. Znajdź źródło tego stresu.